Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku Bożym na kanale u Janinki. Słuchajcie, dzisiaj jest nieprzyjemna sytuacja. A mianowicie, ale dobra, ja zaraz opowiem. Ale na początku to weź nie bądź fajka i zostaw lajka, bo jak ja bym była u ciebie na kanale, to bym ci na pewno nie żałowała. No i subskrypcję, zostaw subskrypcję. Słuchaj, tylko 1% osób oglądających kanał Janinki Bożej subskrybuje. No więc miło by było, jakbyś zostawił. Byłoby bardzo miło. Ale dobra, może nie przedłużając. Byśmy się, o, wsiądziemy do Mustanga i będziemy jechać. Ja wam powoli będę tu tłumaczyła, o co chodzi, bo sytuacja wcale nie jest fajna. Wcale nie jest fajna. Zapewne osoby, które były u mnie ostatnio na transmisji na żywo. Transmisja na żywo live'u Janinki Bożej. To na pewno wiedzą, o co chodzi. Mianowicie, czekajcie, otworzymy sobie brameczkę i jedziemy. Jedziemy do Dziejusia, już ja się z nim ugadałam. Ale jego nie ma, bo on gdzieś tam pojechał, jakieś sprawy biznesowe, jakaś praca do tego. Ale dobra, jedziemy. Jedziemy oczywiście po ciężaróweczkę i lawetę. Dziejuś jest we wszystko wtajemniczony, wszystko wie. Osoby, które były u mnie ostatnio na live'ie, też na pewno wszystko wiedzą, o co chodzi. Mianowicie na live'ie ostatnio widzowie mi pisali, odpalimy ciężaróweczkę, żeby obejrzeć. O cholera, tylko jak my cofniemy. Tu chyba będzie potrzebny widok z drona. Dobra, jakoś tam cofniemy. Widzowie mi pisali, żeby obejrzeć vlog Jarusia najnowszy. No i ja żem wzięła, obejrzała ten vlog. A tam się okazało, że Jaruś, cholera, co on nie cofie, o. O, kurwa, policja pojechała. Jezu, a jakbym zahaczyła i co by było? To by była zadyma, jak cholera. Dobra, ale w każdym razie to nie do mnie. No i ten.
Widzowie mi kazali obejrzeć vlog Jarusia, a wy wyobrażacie sobie, patrzcie, ja wam tu może teraz wkleję ten vlog, o. Taki vlog nagrał, że on już się przeprowadza na inne gospodarstwo, że on maszyny to wszystkie najlepiej zabiera. I to wszystko tak zaplanował, że już się przeniósł tam. No i ja na to nie pozwolę, bo my z O, skurwysyn. Ja tu pociągnę. My z Jarusiem musimy mieszkać tu, gdzie zawsze mieszkaliśmy. No i widzowie mi pomogli wszystko popisać informacje do Jarusia i po prostu dzisiaj, czekajcie, ja tu zawrócę. Po prostu dzisiaj jedziemy Jarka przeprowadzić z powrotem do domu, żeby on nie wymyślał takich głupot. Wiecie, o co chodzi. Bo on po prostu szaleje. On nie wie, w którym domu... O, czekaj, bo to trzeba tu. O, Dziejuś się nie obrazi, tam Mercedes jest wytrzymały. O cholera, trochę mnie zniosło. Mercedes jest... Jednak musimy cofnąć. Mercedes jest wytrzymały, ale wiecie, wszystko swoje granice ma. No jadź, cholero. Dobra, jedzie jakoś. Ty, bo ja nie wiem, czy trafię. Mi się chyba myli. Ale gdzieś tak się jechało do Jarka chyba. Jo. No i Jarek po prostu nie wie, gdzie mu będzie to najlepiej. Ja mu muszę pokazać, że tam jest jego miejsce, a tutaj to jakaś tylko głupoty mu w głowie. I on maszyny poprzeprowadzał i co on myśli? Dobra, cofniemy trochę. Mam nadzieję, że ja tam żadnej części nie urwałam, czy co? Ty, tylko jak to się teraz odczepia, ty mi powiedz, cholera bita. Czekaj, tak? Jo, dobra, to teraz musimy odjechać. I tu będziemy wjeżdżać maszynami. Zgasimy sobie i tu wiecie, nie ma to tamto. Zabieramy cholera bita, tak jak z widzami na live'ie ustaliliśmy. Tu, czekaj, on pokazywał, ale ja nie pamiętam, bo byłam w nerwach. Byłam w nerwach. O, tu wiem, że coś ukrył na pewno. Jo, pługi i tak dalej. I widzowie, żebyście wy nie myśleli. Bo akurat te chyba, na pewno te, nie wiem czy pług, ale to ja tam Jarkowi kiedyś w prezencie kupiłam.
Ale broń Boże, tu nie chodzi o to, że ja mu kradnę czy coś. Nie, no to jest Jarusia. Ale chodzi tylko o to... Poczekaj, tu już nic nie ma więcej? Nie. Chodzi tylko o to, że ja nie chcę, żeby on się przeprowadził. I te maszyny i tak dalej, wszystko nadal jest Jarusia oczywiście. Tylko Jarusia miejsce jest tam na gospodarstwie, a nie tu jakieś głupoty, widzi mi się, chuje moje dzikie wrony, rozumiesz? O to tylko chodzi. Ja tu mu nic nie kradnę. O kurde, tylko żeby mnie popsuła. Ale ja raczej jestem dobry kierowca, to nic tu nie będzie popsute raczej. Może. Kurde, jak ja to podczepię teraz. Ty, będzie ciężko, chyba popsułam. Może tu nastawię. O. Ty. Chyba nie da rady. O, poczekaj. Może się uda. Jest, dobra, mamy to. Podnosimy. Jośka, już się wystraszyłam, że nie będę umiała zaczepić. Dobra, brony. Damy. Cholera, ale ciągnik to nie wiem, czy nam się zmieści. Ty, a tu mogę brony dać? Zobaczmy. A, muszę opuścić. Oj, poczekaj. Ty, siada, dobrze jest. Chodzi o to, żeby ciągnik się jeszcze zmieścił. A ten Zetor nie ma z przodu tego widlaka, musimy tyłem. No ale dobra, tyłem też damy radę. Tyłem też damy radę. O, widzowie, ja mam jeszcze pomysł, bo Jarek mi pokazał swój staw. O, w ogóle to ukrywał przede mną. On ma swój staw, dziad. I nie chciał mi pozwolić ryb połowić na nim. O kurde, trochę zorałam podwórko, talerzówko. Nie chciał mi pozwolić łapać ryb. Ja mu mówiłam, bo ja się go pytałam, o cholerka, ja się go pytałam, czy on łowił ryby i on mówi, że tam licho idzie i w ogóle. Swoją drogą, jeżeli ktoś nie widział tego vloga, to Jaruś już raczej wstawił vlog ze stawu. A teraz gdzieś tam pojechał, dlatego ja sobie tu nagrywam, wykorzystałam moment, że go nie ma i Jośka, i lecimy z tematem. No ale dobra, wracając.
I on tam, ja się go wypytywałam, czy on już jakie ryby łowił i w ogóle. I on gada, że tam licho z rybami się nie bierze, ale że pływają tam niby jakieś kuny, jeże, dziki, sarny, jenoty, jakieś tam inne ryby. Ale gadał, że nie biorą, bo one jakieś kurwa spłoszone są, co nie? No i ja mi się przypomniała taka metoda, którą zawsze za młodu stosowałam. Za młodu taką metodę tam na kable rozruchowe do samochodu. Uuu, to tak być nie powinno. Czekaj, do przodu damy. No i ja stosowałam taką metodę, kable rozruchowe i akumulator elegancki. No i ja mu o tym gadam i w ogóle, no on mu się nie spodobał pomysł, nie wiem, dziwne zachowanie. No i ja sobie tak myślę, dobra, może on się boi, co nie, że go prąd tam łupnie czy co. No i pomyślałam, że zrobimy mu niespodziankę, pojedziemy nad staw po prostu sobie. Zamkniemy tu wszystko, żeby Jaruś się nie denerwował, Zetora nie damy rady sobie wziąć ze sobą, bo się nie zmieści jednak. No ale trudno, maszyny tutaj zaprezentujemy już na podwórze. Ty, a ja cofnę. Widzowie, widok z drona, kamera 360 stopni, bo ten Mercedes jest nowoczesny i ma taką funkcję akurat, o. No i dobra, i jedziemy. I co ja tam gadałem? A, no i tak sobie pomyślałam, że właśnie może widzowie, wy coś powiedzcie na ten, czekaj, kamera tylko 380. Powiedzcie coś na ten temat, czy to dobry był pomysł, żeby Jarkowi zrobić taką niespodziankę i po prostu mu pokażemy, że skoro są tam te ryby, to no kto nie da rady złapać? Jak Janinka nie da rady złapać, to by nikt nie dał rady. No i po prostu byśmy Jarkoju pokazali, że w tym stawie ryby chodzą, że są. No i byśmy tam, jak Jarka kiedy nie będzie, to pojedziemy, podłączymy jaki akumulator, zobaczymy, czy ryby chodzą, rozumiesz? Ty, a te maszyny to nie spadną? Nie, dobra. No i byśmy Jarkowi ryb nałapali, żeby miał na cały rok. To się będzie cieszył. Będzie miał niespodziankę, se pomyśli, o skurwesyn, w moim stawie ryby chodzą. Na pewno by się cieszył, co?
Ty, ja nie wiem, czy tu wyrobię. Aha, chuja wyrobię, już się zawiesił. Dobra, widzowie, jestem silna. Spokojnie. Ja wszystko wypałętam. O. I glanc. I tu se nawrócimy. O, super. No, to napiszcie właśnie, co sądzicie o tym pomyśle, żeby Jarkowi zrobić niespodziankę. Możecie napisać jakiś miły komentarz, hashtag box na przykład. Ja się wtedy ucieszę. Kurde, tylko jak te maszyny teraz? Dobra, ja mam pomysł. Tu odepniemy, podjedziemy i zaraz Ursusem wszystko poprzestawiamy. Zgasimy, żeby tu nie tego. No, Ursusa wezmę i wszystko zaraz poparkuję tak, jak to ma wszystko być. O, tu żółtka to chyba Jaruś wstawił, bo ja go tu nie parkowałam. Przynajmniej nie pamiętam, bo ja to akurat lubię, jak Ursusy stoją na podwórzu. O tu jest miejsce dla Ursusów, bo ja się w nocy, znaczy te rano się budzę. Przepraszam za krzywą jazdę, ale to wszystko przez leki na spirytusie. Ja się rano budzę, wiecie, wychodzę tu, o kogut pieje, kij się chwieje, wiatr mnie wieje, a ja sobie patrzę, elegancko moje maszynki stoją. Ja lubię tak podziwiać, wiecie, o co chodzi. I ja nie lubię, jak Ursus stoi ukryty w stodole. Więc to na pewno nie ja zaparkowałam. W ogóle ja na pewno myślę, że to jest dobry pomysł, że wam też się ten pomysł podoba, żeby Jaruś się nie przeprowadzał, bo jak on się przeprowadzi, to będzie zły pomysł, bo już wtedy nie będzie odcinków z Janinką, bo on będzie miał innych kolegów i w ogóle już do Janinki też nie będzie przychodził, bo to jest duża odległość i on nie chce już ze mną mieszkać. Ty, a może cholera coś cofnąć nie mogę, bo przez leki na spirytusie mi się pierdoli w głowie. O, dobra, już. Jeszcze on jako konkubinę może se będzie chciał wynajść, to ja się w ogóle wtedy zdenerwuję. Ale nie, spokojnie, Jaruś się nie przeprowadza. My go tutaj o, maszyny wszystkie tu zaparkuję. Na podwórzu może ty. Dobra, talerzówkę i brony postawimy na podwórzu. Ale nie dlatego, że jestem ułomna i nie umiem cofnąć, tylko dlatego, żeby Jaruś widział, że my protestujemy. Że my protestujemy z jego wyprowadzką.
Jeszcze trzeba będzie pojechać i jego Zetora stamtąd wziąć. Tak, to Zetor jest Zetor chyba, jeżeli się pomyliłam, to przepraszam. Wszystko przez spirytus, znaczy leki, leki! Przez leki wszystko, o. Tu zaparkujemy talerzóweczkę, odczepimy. Jeszcze brony zostały. Kurde, w ogóle dziś jest taki ciepły dzień, strasznie gorąco mi jest. Już cała, cała spotniałam już, jeśli mam być szczera. Ale to wszystko przez te nerwy, bo powiem wam, że się niemiłosiernie zdenerwowałam. Wczoraj właśnie na tej transmisji, jak mi widzowie powiedzieli, jakiego vloga Jaruś nagrał, jeszcze przede mną w tajemnicy. Ja nic nie wiedziałam, to tak się zbulwersowałam. Jak to wszystko obejrzeliśmy, to musiałam iść, żeby tu właśnie wymyślić plan. Ale dobrze, że byli ze mną widzowie i mi pomogli Jarusiowi napisać i tu wszystkie pomysły wymyślić. Także pozdrawiam wszystkich z live'a jeszcze raz. Zapraszam oczywiście serdecznie częściej. O. A my już tu kończymy robotę. Tylko może cofnę, o, brono, trochę przejechałam po trawniku, ale to nic, będzie lepiej trawka rosła, o. Tu jeszcze tylko Ursusa się zaparkuję, a może nawet przodem, bo już się nie będę cofała, bo dziś mi cofanie to licho idzie. I pojedziemy, pojadę odwieźć tą ciężarówkę do Dziejusia. Ja mam nadzieję, że tu nic cholera nie pourywałam, nic nie popsułam. Ale to chuj wie, szczerze mówiąc. Dobra, ale Dziejuś mnie zna, on mnie lubi, to on się nie obrazi. Bo on nie jest obrażalski, ja wam powiem. On jest boży chłop, ale czasem mnie denerwuje. Ale to w sumie każdy na tej wsi, ja wam powiem, mnie denerwuje. Jarek niby też jest boży, niby to, niby tamto. A też mnie zawsze wkurwić musi czymś. I coś mi na złość robi specjalnie. Jak nie przeprowadzka, to jakieś pranki, to zakazy łowienia ryb. Nie wiem, nie wiem, oni wszyscy mnie widzowie po prostu lubią denerwować, żeby mi się przykrość robiła i nie wiem, jakie to ma inne cele. No ale dobra, mam nadzieję, że tutaj nasz plan super świetnie zadziałał, że Jaruś powie: Janinka, jesteście super z widzami, macie rację, ja z przeprowadzką tylko żartowałem. Mam nadzieję, właśnie on tak powie, na pewno tak powie i powie, że się wystraszył, że widzowie mu pisali.
I myślę, że to będzie wszystko na dobre wyjdzie, a tamta gospodarka to pewnie nie jest Jarusia, tylko kolegi i on tak mnie prankuje. Się bawi w prankstera wielkiego, cholera bita. Ale dobrze, że tu z Dziejusiem się dało dogadać, Dziejuś mnie rozumie i od razu powiedział: ej, Janinka kochana, ty bierz ciężarówkę i zabieraj te maszyny. Jo, Dziejuś powiedział, że ja mam rację i że Boża kobieta, także ja mu wierzę. Dobra, w sumie ja nie będę już przedłużała, tutaj o vloga nakręciłam dla was. Ej, po prostu maszyny wzięte, Jaruś się nie będzie chyba przeprowadzał jednak. Ej, jeszcze raz chciałabym przypomnieć, żebyście nie byli fajka i zostawili lajka oraz subskrypcję, bo wtedy jesteś Bożym widzem. Oczywiście dziękuję moim wspierającym, dziękuję wszystkim za obecność na live'ach i dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Widzimy się na kolejnych odcineczkach i transmisjach. Do widzenia, widzowie. Pa, pa.